Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Zachowaj sługę swego, który w Tobie pokłada nadzieję. Pan z wami. Módlmy się. Wspieraj, Panie, sługę prawicą niebieskiej pomocy, aby miłował Cię z całego serca i otrzymywał wszystko, o co pokornie błaga. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Bracia i siostry, dziś w sposób uroczysty i kanoniczny, zgodnie z prawem kościelnym, dokonamy wprowadzenia w urząd proboszcza księdza kanonika doktora Mariana Wróblewskiego, dotychczasowego rezydenta w parafii świętego Maksymiliana, ale także dyrektora Wydziału Katechetycznego Kurii Diecezjalnej Toruńskiej, wykładowcę Wyższego Seminarium Duchownego w Toruniu i we Włocławku, także adiunkta Wydziału Teologicznego naszego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Pragniemy w tym momencie ogarnąć modlitwą księdza Mariana. Przede wszystkim zaś chcemy publicznie wyrazić wolę księdza biskupa ordynariusza, który dnia 22 stycznia 2011 roku skierował do księdza Mariana dekret następującej treści.
Przewielebny ksiądz kanonik dr Marian Wróblewski. W nawiązaniu do wcześniejszych ustaleń z dniem 1 lutego 2011 roku mianuję czcigodnego księdza kanonika proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha Biskupa i Męczennika w Złotorii w dekanacie toruńskim trzecim z wszystkimi uprawnieniami w zakresie prawa powszechnego i diecezjalnego. Wprowadzenia w urząd zgodnie z przepisem kanonu 527 Kodeksu Prawa Kanonicznego dokona dziekan dekanatu toruńskiego trzeciego. Życzę, aby posługa duszpasterska w nowej wspólnocie parafialnej była źródłem stałej radości i satysfakcji oraz przynosiła obfite owoce duchowe dla dobra powierzonego ludu Bożego. Na tę posługę z serca błogosławię biskup toruński Andrzej Suski. Na mocy upoważnienia i woli księdza biskupa Andrzeja Suskiego wprowadzam Cię, księże Marianie, w obowiązki proboszcza parafii świętego Wojciecha w Złotorii i przekazuję Ci władzę, jaka prawo kościelne przyznaje proboszczowi. Powierzam również Twojej trosce dobro duchowe dusz nieśmiertelnych tej parafii, także jej stan materialny, a zwłaszcza kościoły. Tak więc pracuj w parafii, abyś z ufnością mógł po śmierci stanąć przed Bogiem, sędzią sprawiedliwym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Czcigodni księża, czcigodny księże dziekanie, bo w pierwszych słowach chciałbym do Ciebie skierować wyrazy naszej wdzięczności. Kiedy pamiętnego niedzielnego poranka 16 stycznia tego roku przybiła nas wiadomość o nagłej śmierci proboszcza księdza kanonika Krzysztofa. Wówczas Ty, księże dziekanie, objąłeś osieroconych parafian swoim kapłańskim ramieniem. Ty odprawiłeś mszę świętą, Ty modliłeś się o nagrodę nieba dla naszego jakże drogiego proboszcza. Ty przynaglałeś nas do modlitwy w jego intencji. Ty wskazywałeś nam słowami Pisma Świętego, jak ważna jest pamięć o tym, który przewodził tej parafii, a poprzedził nas w drodze do domu Ojca. Dziś z głębi serca wszyscy, wszyscy parafianie dziękują Ci za to, że w owej chwili stanąłeś przy nas z sercem otwartym, skory do pomocy. Dziękujemy Ci również za to, że jesteś wśród nas dzisiaj, w tej jakże odmiennej, uroczystej i radosnej chwili. Jako symbol wdzięczności zechciej przyjąć bukiet kwiatów. My zaś zapewniamy, że wdzięczność, która rozkwitła w sercach, wyraża się również w modlitwie, a trwać będzie znacznie, znacznie dłużej niż kwiaty w tym bukiecie. Bóg zapłać, księże dziekanie. A teraz chcemy zwrócić się do Ciebie, czcigodny księże proboszczu. Dziś w sposób uroczysty stałeś się naszym pasterzem. Stałeś się pasterzem tej parafii. Stałeś się członkiem naszej parafialnej rodziny. Będziesz odtąd naszym bratem, ale i ojcem, ponieważ godność Twojej posługi nie wynika ani z więzów krwi, ani z Twojego wieku. Wiemy już, jak bardzo angażujesz się w sprawy nauki. Chylimy czoła przed Twoją ciężką pracą na tym polu. Równocześnie bardzo pragniemy, abyś pośród nas, podobnie jak Twój poprzednik, był gorliwym kapłanem. Przykład tego, o którym kiedyś wieszczył Słowacki, a wkrótce na ołtarze wyniesie papież Benedykt XVI, właśnie przykład Jana Pawła II przekonuje nas, że zaangażowanie naukowe, jak i kapłańska gorliwość Doskonałą potrafią tworzyć parę. Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Pragniemy, abyś zawsze był niewzruszonym drogowskazem, ukazującym nam tę jedyną, sensowną drogę życia. Nie jest dziś łatwo głosić Chrystusową prawdę. Ale czy kiedykolwiek było? Droga z Chrystusem jest zawsze drogą pod prąd. Pod prąd bałamutnych ideologii, pod prąd pseudopostępowi, pod prąd kłamstwu, obłudzie i byle jakości. Umacniaj nas w patriotycznej postawie. Czynił tak Twój poprzednik, a najpełniej wyraził to niegdyś sługa Boży Stefan kardynał Wyszyński, który mówił: Ojczyznę kocham bardziej niż własne serce. Nie zrażaj się, drogi proboszczu, naszymi ułomnościami. Tu i ówdzie trzeba jeszcze nawieźć ziemię, okopać i podlać suche drzewa, a rozkwitną i wydadzą owoce. Księże proboszczu, przyrzekamy wspierać Cię modlitwą, a nasze serca otwieramy dzisiaj przed Tobą na oścież, abyś w nich się na dobre zadomowił. Niech dobry Bóg nie skąpi Tobie łask w tym pasterzowaniu.
My, dzieci ze Szkoły Podstawowej w Złotorii, witamy Cię, drogi księże proboszczu, na progu nowego wyzwania, jakim jest praca duszpasterska w naszej parafii. Pragniemy, aby poszanowanie dla chrześcijańskich wartości było podstawą naszej wspólnoty. Z życzeniami zdrowia i błogosławieństwa Bożego, dyrektor, nauczyciele i uczniowie z rodzicami.
W imieniu Róż Różańcowych pragniemy Ci się przywitać, księżu proboszczu naszej parafii, życzyć Ci zdrowia, serdeczności, błogosławieństwa Bożego. Bóg zapłać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będzie z wami wszystkimi.
Bardzo serdecznie chciałbym podziękować za te wszystkie miłe słowa. Najdoskonalszym dziękczynieniem, uwielbieniem Boga za to wszystko, co dzieje się w naszym życiu, jest Eucharystia. Dlatego teraz w czasie tej mszy świętej chcemy Bogu dziękować, ale też i prosić o potrzebne łaski. W tej mszy świętej ja w sposób szczególny będę modlił się o łaskę nieba dla księdza proboszcza świętej pamięci, księdza Krzysztofa Stanowicza, który przez 25 lat tutaj posługiwał i gdzie jego grób również jest z nami tak blisko. Wierzymy, że on teraz w niebie uczestniczy w tej niebiańskiej uczcie eucharystycznej. Duchowo się z nami łączy. Jego pogodne oblicze, które nam towarzyszy od miesiąca tu na ołtarzu, myślę, że też jest jakimś znakiem dla nas pociechy w tej sytuacji. W czasie tej mszy świętej chciałbym w sposób szczególny również obok księdza dziekana powitać księdza profesora Dariusza Koteckiego, dziekana Wydziału Teologicznego naszego uniwersytetu, mojego kolegę od czasów jeszcze seminaryjnych. Dzisiaj wygłosi również homilię, za co jestem mu bardzo wdzięczny. Mszę świętą on będzie sprawował za Ryszarda Kamińskiego, Czesława Genowefę i Jana Guzowskich. Byśmy godnie i owocnie uczestniczyli w Najświętszej Ofierze, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy.